Płyta zawiera 12 piosenek greckich, oryginalnych greckich, które ja wybrałam z repertuaru różnych greckich gwiazd. Są to głównie piosenki ludowe. Tekstowo jest ona bardzo zróżnicowana, są to w przeważającej mierze dosyć proste ludowe teksty, natomiast jest też kilka piosenek takich rzeczywiście może mniej ludowych, natomiast ukochanych przeze mnie.
Nie ma tutaj żadnego jakiegoś motywu tematycznego, przewodniego, czy coś w tym stylu, czy autora, czy kompozytora, czy na przykład nie są to tylko i wyłącznie tradycyjne ludowe utwory.
Materiał, który jest greckim materiałem, materiał, który jest po grecku, jako jakby połączenie sił Mai, która jest Polką z greckim rodowodem, no i Kroke, czyli tego, co my potrafimy robić.
Płyta opowiada o miłości, jak zresztą większość piosenek, myślę, nie tylko greckich, ale akurat Grecy, jeżeli chodzi o opowiadanie o miłości, są mistrzami, także wyjątkowo dużo jest tych miłosnych klimatów na tej płycie.
Tu spotkaliśmy się po to, żeby się podzielić własnymi muzycznymi doświadczeniami, że coś, co w Majce się działo od bardzo dawna, jej marzeniem było zrobienie greckiego materiału i wyjście z językiem greckim i z grecką historią swojego życia na scenę, a u nas z kolei zmierzenie się z czymś, czego jeszcze nie robiliśmy.
Bardzo lubimy muzykę turecką, grecką, bałkańską, co słychać we wszystkich naszych poprzednich nagraniach. I jakby jest to kolejny etap takiej realizacji naszej również i naszych marzeń, bo nowy zakątek świata wdarł się znowu do naszej muzyki.
Ja jestem bardzo podbudowana współpracą z nimi. Są to naprawdę takie niesamowite trzy indywidualności. Każdy z nich jest zupełnie inny, każdy z nich ma zupełnie inny talent, zupełnie inną osobowość, ale są to naprawdę bardzo fajne trzy osoby, z którymi się komfortowo współpracuje.
Maja jest zawsze świetnie przygotowana. To jest dziewczyna, która jest bardzo ambitna, bardzo skrupulatna i ona wychodzi jak żyleta po prostu.
Jeżeli chodzi o perfekcję wykonawczą, profesjonalizm, ma i jeszcze ten czuj tak zwany, który u niej występuje, no, nie ma słów po prostu. Rewelacja.
Μαγική, ξωτική, Ja byłam zawsze przyzwyczajona do tego, że jestem przy boku taty, więc nagle taka drastyczna zmiana była dla mnie trochę takim dużym oderwaniem właśnie, ucięciem takiego ogona, który miałam, który ze sobą gdzieś tam taszczyłam. Ale nie ukrywam, że jest to naprawdę świetna rzecz, że coś takiego mi się właśnie przydarzyło w sytuacji, kiedy tyle lat marzyłam właśnie o nagraniu greckiej płyty i trafiłam właśnie na chłopców z Kroke. Jestem zadowolona i dziękuję za to losowi, że spotkało mnie coś tak miłego.